6 lat minęło, odkąd cię nie widziałem. Pamiętam, jak mała, w ramionach cię trzymałem. 3 lata miałaś uśmiech na twarzy. Teraz tęsknię, serce moje się marzy. Maju, jesteś moim światłem w roku. Każda chwila bez ciebie to ciężki krok. Pamiętam, jak biegałaś, jak śpiewałaś. Każdy dzień bez ciebie to jakbyś umiała. Wszystkie wspomnienia wracają jak bumerang. Twoje oczy w moim sercu to mój najcenniejszy skarb. Czekam na dzień, kiedy znów cię zobaczę. Nawet przez te lata miłość nie zgaśnie. Maju, kocham cię tak bardzo, tęsknię za tobą. To nie jest żaden żart. Każda chwila bez ciebie to ból w sercu. Tata Mariusz, zawsze będę tu. Czasem myślę, co robisz, jak żyjesz. Każda chwila bez ciebie w sercu mi się wiesza. Maju, wiedz, że zawsze będziesz w moim sercu. Tata Mariusz, kocham cię, niech to będzie pewne. Pamiętam nasze chwile, śmiech i radość. Teraz tylko wspomnienia, w sercu miłość. Czas leci, ale uczucia nie gasną. Maju, mam nadzieję, że kiedyś się spotkamy. 6 lat, a ja wciąż tęsknię. Każdego dnia w sercu mi się męczę. Niech te słowa dotrą do ciebie, moja mała. Tata Mariusz zawsze będzie przy tobie stał. Maju, kocham cię tak bardzo, tęsknię za tobą. To nie jest żaden żart. Każda chwila bez ciebie to ból w sercu. Tata Mariusz, zawsze będę tu. Uuu. O, o.